Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Masternak, jestem polskim pisarzem i scenarystą. Zapraszam czytelników Gminnej Biblioteki Publicznej w Łukowie na moje spotkania autorskie. Wyruszycie Państwo ze mną w taką literacko-filmową podróż. Urodziłem się w bardzo małej miejscowości, która leży w Górach Świętokrzyskich. Ta miejscowość nazywa się Piórków. Jest to bardzo mała miejscowość. Moja część wioski liczy około 17 domów. Tych domów jest coraz mniej, coraz mniej ludzi w tej miejscowości mieszka. Jak miałem lat kilkanaście, za wszelką cenę chciałem z tej małej miejscowości wyruszyć w wielki świat. Szukałem sposobu, jak to zrobić. Co trzeba zrobić, żeby właśnie z takiej małej miejscowości jakoś wyruszyć. Pamiętam, jak dziadek w dzieciństwie czytał mi książki, które opowiadały o tym, że świat jest wielki, czytał mi książki o historii, o geografii. No to mu uwierzyłem i chciałem zobaczyć, co jest za najbliższym płotem. Okazało się, żeby z takiej małej wioski wyruszyć, no jak dla mnie wtedy były dwie drogi. Po pierwsze, można się było uczyć, chodzić do szkoły. To się nie zmieniło od tysięcy lat. Szkoła, edukacja jest szansą dla młodych ludzi, żeby zmienić swój status, czegoś się nauczyć, zdobyć najpierw właśnie zawód, potem pracę, potem właśnie jakoś się rozwijać. A druga możliwość dla mnie ważna to był sport, piłka nożna. Grałem w takim niewielkim klubie, który się nazywał OKS Opatów, potem trafiłem do dużo większego klubu, który się nazywał Korona Kielce. I wydawało mi się w pewnym momencie, jak miałem lat 17, 18, że wszystkie drogi stoją przede mną otworem, że świat na mnie czeka z otwartymi rękoma. Okazało się, że to jednak jest troszeczkę takie złudzenie, bo tak naprawdę, odkryłem to niestety na własnym przypadku, świat wcale nie czeka na takich ludzi jak ja, którzy urodzili się w małej miejscowości i nagle chcieliby przyjść do Krakowa, do Warszawy i tam właśnie ułożyć sobie życie. Trzeba naprawdę walczyć o swoje szanse, szukać swojej drogi. Tym bardziej, że te moje drogi się szybko zaczęły zamykać. Po pierwsze, kontuzja kolana sprawiła, że takiej kariery piłkarskiej jak chciałem nie zrobiłem. No niestety właśnie, mimo tego, że nawet nosiłem imię piłkarskie po Zbigniewie Bońku, miałem być jego następcą. Niestety no, cały czas borykałem się z kontuzjami i nie rozwinąłem się tak piłkarsko jak chciałem, chociaż dwa swoje największe marzenia sportowe spełniłem. Było pierwsze, zawsze chciałem wystąpić w reprezentacji Polski, wysłuchać hymnu narodowego, trzymając rękę na orzełku na piersi. Tak się udało, tak się zdarzyło. Zostałem kapitanem reprezentacji polskich pisarzy w piłce nożnej. Ta drużyna powstała w 2012 roku. Jestem kapitanem od początku. Zagraliśmy do tej pory 102 mecze. Zdobyłem w tych meczach 105 bramek, więc jestem skutecznym napastnikiem. I to były bardzo ciekawe mecze. Niekiedy to były turnieje zagraniczne, pokazowe mecze, charytatywne turnieje. Gramy, gdzie nas zapraszają.
w różnych lokalizacjach. Czasami są to imprezy z okazji Tygodnia Bibliotek. Graliśmy w takiej imprezie jak Mistrzostwa Europy Pisarzy, więc to są bardzo różne imprezy. I jeden z meczów odbywał się na stadionie Borussii Dortmund w 2015 roku. Strzeliłem bramkę Niemcom. Niemcy byli w takim szoku, że Polak im strzela bramkę. To był mecz polscy pisarze kontra niemieccy pisarze, że ledwie zdążyłem zejść z boiska, taki brudny, ubłocony. Podbiega do mnie niemiecki wydawca i mówi taki podekscytowany: Herr Masternak, chcę panu wydać książkę. No i tak się stało. Rzeczywiście moje książki zaczęły się ukazywać po niemiecku. To było kilka wydań różnych tytułów. Ale jednak jest to w jakimś sensie forma zabawy i takiej kariery piłkarskiej, jak powiedziałem, nie zrobiłem. Druga droga, edukacja, piątki, szóstki w szkole. Nie przełożyło się to na studiach na taki poziom, jakbym chciał. Łatwo się dostałem na studia prawnicze, jakieś olimpiady historyczne wygrywałem, olimpiady z WOS-u i niestety okazało się, że studia prawnicze to wkuwanie na pamięć paragrafów, jakichś paremii łacińskich, a to już mi nie służyło. Jakoś nie potrafiłem się uczyć na pamięć, nie chciałem, uważałem to za zbędne. Gdyby było trzeba tylko myśleć jak prawnik, to chyba byłoby łatwiej być prawnikiem. Jednak była ta właśnie gehenna w postaci nauki na pamięciówki i tego nie potrafiłem robić, więc się okazało, że to nie są moje studia i także ta droga zaczęła się też zamykać bardzo szybko. Być może powodem, dlaczego tak się stało, że jednak nie do końca walczyłem o powrót na boisko jako profesjonalny piłkarz, być może nie do końca też przykładałem już wielką wagę do nauki, było to, że stwierdziłem, jak miałem lat 19-20, że chcę być zawodowym pisarzem, chcę zajmować się pisaniem książek. I to oczywiście nie był taki nagle zryw, to był taki proces jednak, który się zaczął dość wcześnie. Miałem chyba lat 15, kiedy po raz pierwszy coś napisałem i to było też związane z futbolem, bo grałem w takim właśnie niewielkim klubie. Udzieliłem wywiadu jako młody talent futbolowy lokalnej gazecie, która się nazywała Słowo Ludu. U Was to, nie wiem, może być jakiś tygodnik łukowski na przykład, jeżeli taki istnieje. I no, pani redaktor powiedziała, że ty grasz w tych meczach, więc pisz z nich relacje. Kto strzelił bramkę, jaka była pogoda, mi się nie chce jechać, może byś o tym pisał. Ja tak napisałem pierwszy artykuł i pamiętam, że przysłali mi przekazem pocztowym, bo wtedy jeszcze nie miałem konta, nie wiem, czy w ogóle konta wtedy istniały, chyba nie. Tak przynajmniej w takiej formie jak teraz, ogólnodostępnej, i dostałem właśnie 5 zł przekazem pocztowym. Bardzo się ucieszyłem, że zarobiłem jakieś swoje pierwsze pieniądze i pomyślałem, że będę dziennikarzem sportowym, będę sobie pisał różne artykuły. I tak się działo przez parę lat. W pewnym momencie zrobiłem krok naprzód, bo w mojej małej wiosce podłączyli nam wodę po kilkunastu latach oczekiwania i No, to było, rury zostały oddane gdzieś tak w listopadzie, grudniu i nagle się okazało, że przyszły przymrozki. Był to niefortunny moment oddania rur. Przyszły przymrozki, które no, rozsadziły te rury i on może coś było źle zrobione. Generalnie cała wioska się u mnie zjawiła z sołtysem na czele z prośbą, żebym napisał taki artykuł interwencyjny, bo skoro piszę do gazety, to może bym o tym napisał. I ja pamiętam taki artykuł, wysmażyłem, dobra woda była, ale się skończyła. Oczywiście ten artykuł zbyt wiele nie wniósł do sprawy, bo trzeba było czekać i tak do marca, aż mrozy zeszły i można wtedy było coś z tą wodą zrobić, ale generalnie ludzie nabrali do mnie takiego szacunku, że to jest człowiek, który właśnie coś pisze i wtedy jeszcze to słowo pisane miało dużą wartość. Teraz troszeczkę to się zmieniło, ale generalnie mimo wszystko niektórzy pisarze, dziennikarze ciągle cenią i zwłaszcza w Niemczech właśnie, do tego jeszcze przejdę. Tak się zaczęła moja droga już bardziej pisarska, bo potem po tym tekście zacząłem pisać inne rzeczy, zacząłem pisać o kulturze, jakieś recenzje i napisałem swoje pierwsze opowiadanie. Powstała z tego książka, która no, była takim moim zapisem mojego życia w Górach Świętokrzyskich, opowieścią o Górach Świętokrzyskim, o klimatach tam panujących. To była troszeczkę taka konopielka, trochę takie współczesna wersja chłopów. Generalnie mała miejscowość położona w Górach Świętokrzyskich i życie w tej miejscowości. Oczywiście to było moja wczesna młodość i ta książka w końcu się ukazała. Pożyczyłem pieniądze od mamy, taty, od kogo się dało i tej książki początkowo nikt nie chciał wydać. Wydałem ją własnym sumptem. Wydarzyły się dwie bardzo ważne sprawy w związku z tym. Po pierwsze, książka była właśnie w takim małym nakładzie wydana. Trzeba było ten nakład jakoś, koszty poniesione jakoś odzyskać, więc zacząłem ją sprzedawać w Kazimierzu, na Nałęczowie, na zasadzie może pan kupi moją książkę, może pani kupi moją książkę. Książkę kupowali bardzo różni ludzie. Jednym z nich, z tych moich klientów był, jak się okazało, szef dużego wydawnictwa Zysk i Spółka z Poznania, pan Tadeusz Zysk. I to jest wydawnictwo, które wydaje około 200 tytułów rocznie. Bardzo różne to są książki. Jedno z większych wydawnictw na rynku. I on przeczytał tę książkę, po paru miesiącach się ze mną skontaktował, że chce tę książkę wydać we własnym wydawnictwie i ona się ukazała właśnie niedługo później, bo się ukazała jako Niech żyje wolność. Tak wygląda książka oficjalnie wydana. I ona okazała się takim hitem, bestsellerem. Ukazało się mnóstwo recenzji. Na jej podstawie powstał potem film. Do filmu jeszcze wrócę. I były też dużo przekładów na języki obce, więc to była bardzo ważna książka. Druga ważna sprawa w związku z wydaniem tej książki jeszcze była taka, że przez Nałęczu szła sobie taka fajna dziewczyna, dałem jej książkę z dedykacją, została moją żoną, jest z nią do tej pory, więc to było bardzo ważne wydarzenie, to wzięcie życia we własne ręce.
Po książce Niech żyje wolność zaczęły się ukazywać inne książki, bo w międzyczasie, zanim tę książkę wydałem, napisałem książkę, która się nazywała Chmurołap. To takie bardzo wczesne dzieciństwo w Górach Świętokrzyskich, mnóstwo legend świętokrzyskich, zacytowanych tutaj, które chciałem, żeby te legendy nie przepadły i one się w tej książce gdzieś tam częściowo znalazły. A po tej książce wydałem część trzecią mojego cyklu, Księstwo, bo tak ten cykl się nazywa, który piszę, to jest taka moja biografia. Ta książka nazywa się Scyzoryk i to jest już tak troszeczkę dalszy etap w życiu, gdzie mój bohater mieszka we Wrocławiu, zmienił studia prawnicze na studia polonistyczne. Jak się okazuje, dalej to nie jest szkoła dla początkujących pisarzy. Też to usłyszałem właśnie na Wydziale Polonistyki, gdzie myślałem, że no gdzie mam, jak chcę być pisarzem, gdzie mam się uczyć. To okazało się, że tam jest na przykład mnóstwo innych ciężkich, trudnych przedmiotów, jak na przykład gramatyka starocerkiewno-słowiańska, którą musiałem zaliczyć. Znowu musiałem wkuwać na pamięć, czego nie lubię. No i w związku z tym właśnie pani dziekan mi tak powiedziała, więc niestety musiałem zmienić studia na trzecie. Były już to studia typowo właśnie takie pod kątem zawodowym, studia scenariuszowo-filmowe, które udało mi się w końcu skończyć, ale już bardziej szkole zależało na tym, żebym studia skończył, niż mnie osobiście. Bardziej chodziło im o moje nazwisko, że ja coś potrafię robić, ale tu już byłem jako zawodowiec. Więc tak to wyglądało i po kolei zaczęły się ukazywać kolejne książki z tego cyklu, albo są w trakcie ukazywania się. Te trzy księgi, ta trylogia została wydana zbiorowo jako Księstwo, trylogia właśnie młodzieńcza w 2011 roku. I po tej książce została wydana kolejna część cyklu, nazywa się Lędzole. Lędzole to jest opowieść o mojej takiej wielkiej podróży po Francji, po Europie. Tutaj mam akurat wersję komiksową. Nie mam wersji polskiej tej książki przy sobie. To jest ciekawostka, bo jakbyście Państwo się przyjrzeli, bohaterem tej książki właśnie w jakimś sensie tego komiksu, tutaj jestem ja, bo tu mam wydanie komiksowe i rysowało go 11 rysowników. Niekiedy ten bohater ma bardzo podobną twarz do mojej, jeżeli jest bardziej realistyczna kreska. Niekiedy jest to zupełnie, ten bohater jest zupełnie niepodobny do mnie. To mamy takie jakieś kreseczki, mało realistyczna jest to kreska. To rysowało ten komiks 11 rysowników. Historia człowieka, który wyrusza za granicę, jest młodym człowiekiem, gdzieś ze swoją dziewczyną, podróżuje, poznaje Europę dzisiejszą, poznaje ją z perspektywy takiego gastarbeitera, człowieka, który szuka pracy. Wielu z nas było za granicą, albo ma rodzinę za granicą, brata, męża, żonę, którzy gdzieś tam pracują. Stykają się z innymi kulturami i to była bardzo ważna książka, bo ja piszę generalnie książki, które są prawdziwe, one nie są upiększeniem rzeczywistości, one oddają taki dość wierny portret rzeczywistości i często niestety ludzie się obrażają na moje książki. Tak samo jak wydałem swoją pierwszą książkę, właśnie te o Górach Świętokrzyskich, Obrazili się na mnie wszyscy mojej rodzinnej wsi, włącznie z wójtem, z księdzem proboszczem i ja tam się nie za bardzo mogę w tej mojej miejscowości pojawiać. Jestem na czarnej liście, przyjeżdżam wieczorem o 22, o 7 rano muszę znikać i tak minęło już chyba z 15 lat i to się sytuacja bardzo nie zmieniła. Więc pisanie prawdy jest dość trudnym zajęciem. Jest taka fraszka, satyra, chyba fraszka Krasickiego, który generalnie puenta jest, to jest taka historia o dwóch malarzach, z których jeden malował piękne twarze, a drugi malował prawdziwe twarze. I ten, który malował piękne twarze, czyli podretuszowane, nieprawdziwe, ale piękne, żył całkiem dobrze. Ten, który malował twarze prawdziwe, no niestety żył trochę gorzej. Ja jestem właśnie tym bardziej, który maluje prawdziwe twarze, więc ja zawsze mam gdzieś tam pod górkę, ale sobie jakoś radzę. Przy czym paradoksalnie z perspektywy czasu uważam, że warto malować prawdziwe twarze, bo to się bardziej broni, to jest prawdziwe i ma większą szansę przetrwać w historii literatury, kultury, niż robienie czegoś, co jest takie sztuczne, cukierkowe, na chwilę zadziała, a potem jednak się okazuje, że to jest bez wartości większej. Więc pytanie, co wybieramy, czy taką pewną łatwość życiową, czy jednak się męczymy, ale próbujemy coś ciekawego zrobić. Ja wybrałem tę drogę trudniejszą, myślę, że ciekawszą. I ta książka się okazała, mówię o Nędzolach, bardzo ważna dla dzisiejszych Europejczyków i nawet chyba dla, nie wiem, mogę powiedzieć dla całego świata, no bo w sumie książka była tłumaczona na bardzo różne języki, na przykład na język niemiecki. Tych języków było 14, gdzieś mam przykład na język bułgarski. Tak. I jeszcze jest język wietnamski, mongolski, ale też przygotowany jest przykład na język arabski. To będzie dystrybucja we wszystkich krajach arabskich. Kontrowersyjna książka, właśnie, której niezbyt dobrze pisze o Arabach. Może nie to, że specjalnie pisze o nich niedobrze, bardziej pisze prawdę właśnie. Tak samo jak ja opisałem paru pijaczków z mojej rodzinnej wioski, którzy się na mnie obrazili. Tak samo opisałem to, co mi się podoba bądź nie podoba w kulturze arabskiej. Oczywiście bardzo cenię Arabów za przeszłość, za to, że kiedyś byli taką, 800 lat temu, pamiętajmy to było, byli taką nacją dominującą w Europie, w świecie tym śródziemnomorskim. Tworzyli piękne kultury, jak Kordoba, kalifat właśnie Kordoby, w Egipcie całą kulturę stworzyli. Potem coś się zaczęło psuć i tak naprawdę rozmawiałem z jednym zaprzyjaźnionym Arabem i powiedziałem mu, że tak naprawdę od 800 lat niczego sensownego nie wymyśliliście. Generalnie kiedyś byliście genialnymi geografami, podróżnikami, matematykami, lekarzami, a właściwie przestaliście się rozwijać, że gdyby nie cywilizacja zachodnia, nie bylibyście w stanie nawet swojego bogactwa największego wydobywać, jakim jest ropa naftowa, gdyby nie technologia właśnie nasza zachodnioeuropejska czy amerykańska, a ten Arab, właśnie kolega, to się na mnie obraził z tego powodu. Potem przyznał mi rację, no ale on jest takim cywilizowanym Arabem, który myśli, da się go jeszcze przekonać i z nim na racjonalne argumenty porozmawiać, wymienić się tymi argumentami. Niektórzy nie chcą słuchać i to jest właśnie taki problem, więc ta książka właśnie na przykład w Niemczech wywołała sporo kontrowersji. Miałem takie spotkania autorskie na przykład w Stadtbibliothek w Görlitz w Niemczech, czyli w niemieckim Zgorzelcu, gdzie na spotkanie moje przyszło dużo imigrantów właśnie z terenów Syrii, generalnie z wyznawców islamu i chcieli ze mną porozmawiać właśnie na żywo, jakie mam zarzuty do islamu, co mi się nie podoba. Zacząłem tłumaczyć, ale potem się skończyło w ten sposób, że pani dyrektor biblioteki w Niemczech, w Görlitz, musiała mnie przewieźć na zagranicę do Polski, bo no, chcieli ze mną rozmawiać trochę bardziej brutalnie niż ludzie ode mnie z mojej małej miejscowości, więc to nie była, <clears throat> to była ciężka dla mnie sytuacja i muszę przyznać, że zrezygnowałem potem ze spotkań w Niemczech, bo no, one były trochę niebezpieczne. I ta książka właśnie jest tak troszeczkę traktowana jako ważna książka w Europie, dla Belgów, dla właśnie Francuzów, dla Niemców, ale jednak gdzieś tam no, budzi kontrowersje, więc no, omijam tam biblioteki tamtejsze właśnie, szczególnie w Niemczech i we Francji, zwłaszcza że teraz sytuację mamy jaką mamy, mamy pandemiczną sytuację, więc tych spotkań de facto tam w tym momencie nie ma. I takie jest moje założenie. Generalnie za każdym razem opisać coś ciekawego, coś, co dotyczy rzeczywistości. Moja nowa książka ukaże się niebawem, nazywa się Książę bez ziemi. Opisuje tutaj rzeczywistość, w której ostatnich kilku lat, życie z kultury, w kulturze. Obrażą się na mnie wszyscy związani z kulturą, z literaturą, bo znowu opisałem środowiska artystyczne, nie wszystko mi się tam podobało, ja jestem zawsze troszeczkę na outside, trochę na uboczu się trzymam, żyję swoim życiem, swoją ścieżką gdzieś tam podążam, co nie wszystkim się podoba. Kolejna część, którą właśnie kończę pisać, opowiada właśnie o Europie, ale już z perspektywy widzianej człowieka nieco starszego niż byłem w Nędzolach, takiego już właśnie pisarza ukształtowanego, który przyjeżdża, są takie bardziej eseje podróżne, ale część siódma, zacząłem ją pisać niedawno, bo w marcu, przypadkiem, jest to efekt właśnie tego czasu, w którym obecnie żyjemy. Jest taki trochę dziennik pandemiczny, to jest księga siódma mojego cyklu, w tym momencie roboczo ją tam gdzieś wstawiam. Jeszcze nie wiem, jak się rozwinie, bo początkowo zacząłem pisać w marcu, tak właśnie wszystko się zamknęło, siedziałem, chcę ten czas jakoś wykorzystać, zacząłem sobie robić takie notatki na marginesie. Tak zwykle pracuję, spisuję na żywo historie, które mi się przytrafiają, w których uczestniczę, bo zwykle piszę o sobie, piszę o tym, co mnie dotyka, bo tylko to znam, nie mam dobrej wyobraźni, potrafię tylko odtwarzać, może przetwarzać, ale nie wymyślam historii.
Zacząłem pisać i napisała mi się bardzo taka fajna rzecz, ale stwierdziłem, że jest nie to, że banalna, ale no, między marcem a czerwcem nic takiego wielkiego się nie działo. Okazało się, że ten koronawirus jednak nie aż taki straszny, nie wszyscy jednak umieramy i dobrze, więc no, stwierdziłem, no ciekawostka, tak, parę, no, 30-40 stron miałem notatek, gdzieś tam to dałem do jakiejś antologii tekstów pandemicznych, no ale jednak pandemia wróciła, sytuacja polityczna się skomplikowała i nagle się okazuje, że ten czas jest bardzo ciekawy, dynamiczny, nie wiadomo, jak się to wszystko skończy, ten czas, w którym obecnie żyjemy, oby skończyło się jak najlepiej, obyśmy w maju, czerwcu zapomnieli o tym czasie, traktowali to jako ciekawostkę. Właśnie taki dziennik pandemiczny, żeby tylko został jako pamiątka z tego czasu. Miejmy nadzieję, że tak będzie, ale stwierdziłem, że jednak pociągnę tę historię, bo to ciekawy temat, skoro chcę pisać o czasach, w których żyję, które mnie dotyczą, no to będę pisał. I ten dziennik się rozpisuje, dochodzą kolejne zapisy, być może to tak bardziej rozwinę w stronę prozy takiej w stylu poprzednich książek, ale może zostanie właśnie w takiej formie dziennikowej, więc prawdopodobnie taka będzie moja część siódma. I tak co parę lat do 90, bo tyle sobie czasu dałem, zobaczymy, czy życie mi pozwoli, zdrowie i tak dalej, te 90 lat przeżyć. Ale co parę lat kolejna książka, aż właśnie opiszę czas, w którym żyję skrupulatnie. Także kto wie, czy ten cykl Księstwo nie okaże się ważnym cyklem, bo w tym momencie wszystko na to wskazuje. Skoro tłumaczą te książki na bardzo różne języki, moim pierwszym przekładem w ogóle na język obcy był przekład na wietnamski. I to była książka właśnie Niech żyje wolność. W 2011 roku się ukazał przekład tutaj tej książki na język wietnamski. Zdziwił mnie ten przekład, bo nie zabiegałem o niego. W ogóle nie zabiegałem o większość tych przekładów. Właściwie same się gdzieś tam wydarzyły. Ktoś gdzieś przeczytał, zainteresował się i doszło do przekładu na język wietnamski. Także bardzo ciekawe były spotkania autorskie w Wietnamie, które odbyłem w 2011 roku. Mój tłumacz gdzieś te spotkania zorganizował. Wietnam jest taki podłużny. Przejechałem go od Hanoi po Ho Chi Minh. Fajne było dla mnie to, że potem ta książka trafiła pomiędzy wielu Wietnamczyków i na przykład jakiś czas temu odkryłem, że te moje książki są w bibliotekach w Australii, w Brisbane, Melbourne, ale właśnie po wietnamsku, nie po polsku, nie po angielsku, a właśnie po wietnamsku, więc to pisarza bardzo cieszy, kiedy jego książka żyje własnym życiem, dzieje się coś, na co nie mamy wpływu. Po prostu tak jest. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten takie główne założenie literackie. Oczywiście piszę takie rzeczy, nie chcę powiedzieć, że mniejszej wagi, ale trochę na marginesie tych moich głównych działań. Napisałem na przykład książkę o kinie, o filmach. To są takie eseje filmowe, ukazały się w tym roku, Master Shot, kino jako autoportret, opisałem swoje przygody filmowe, bo film jest dla mnie bardzo ważną, kolejną moją drogą, którą podążam. Zaczęło się przypadkowo. W 2003 roku powstał taki film niewielki Wiązanka. To był taki film autorski nakręcony gdzieś w akademiku, kamerą, którą się kręciło wesela. Zapłaciliśmy za produkcję 300 zł.
To wszystko były koszty na wypożyczenie kamery. Wiązanka była ciekawą historią, której akcja się rozgrywała w akademiku, w którym mieszkałem we Wrocławiu. Dużo się nauczyłem. Było to bardzo stresujące doświadczenie. Przede wszystkim nie sądziłem, że to takie trudne, bycie aktorem. Wydawało mi się, że no przecież właśnie brałem udział miałem to doświadczenie, brałem udział w tej historii, więc nic prostszego zagrać to. Okazało się, że jak przez 3 dni kręciliśmy Wiązankę, byłem tak zestresowany, zdenerwowany, że przez właśnie 3 dni, a też jednocześnie noce, nie mogłem spać i stwierdziłem po tym doświadczeniu, że nigdy więcej nie zostanę aktorem. Oczywiście w późniejszych filmach gdzieś grałem jakieś niewielkie role, tak naprawdę to były epizody, nawet nie role, czyli dobrze zgrało moje ucho, gdzieś chodziłem po schodach, grałem gdzieś w piłkę, czyli takie sceny były piłkarskie w filmie Księstwo na przykład, ale jednak no to już takie były epizody i stwierdziłem, że w te role nie będę wchodził, dlatego warto się przekonać jednak, czy, bo nam się czasem coś wydaje, będę piłkarzem, będę aktorem, będę muzykiem, czy potrafimy to robić, czy to jest rzeczywiście nasze powołanie. Stwierdziłem, że aktorstwo na pewno nie jest moim powołaniem. Było to bardzo trudne doświadczenie, oczywiście bardzo potrzebne, bo jeżeli mamy taką bardzo amatorską historię jak Wiązanka, to po niej nastąpiła trochę większa historia, ciekawsza, bardziej zaawansowana technicznie, no generalnie już profesjonalne dzieło, mimo że nadal jeszcze robione na takim półofie. To była Stacja Mirsk, to był pierwszy rozdział powieści Scyzoryk, zekranizowany. 2005 rok, jak wspomniałem, reżyserem był Robert Wrzosek, aktor wrocławski i też reżyser. Wielu aktorów wrocławskim w tym projekcie wzięło udział. Mieliśmy już bardzo dobry sprzęt. To była niedroga jeszcze produkcja, ale już kilkadziesiąt tysięcy trzeba było zorganizować, żeby taki film nakręcić. Potem się znalazł w kinach, zdobywał nagrody, był na festiwalach wielu pokazywany i właśnie w telewizji wielokrotnie był emitowany w telewizji polskiej, w TVP Kultura, w Kino Polska, Ale Kino i Canal Plus. Także była już taka produkcja, która się sprawdziła i tej produkcji już nie musimy się wstydzić. Jako twórcy, ja też jako producent, bo tam byłem też, bardzo, oprócz tego, że byłem autorem scenariusza, to tam wykazałem się też zdolnościami producenckimi. Znowu kolejne bardzo trudne doświadczenie i jeżeli porównam, czy miałbym filmy i książki, jest to zupełnie inny świat. Generalnie wydaje się blisko, ale jednak film to jest taka sztuka, która zbiera bardzo wiele innych sztuk w siebie. To jest właśnie oprócz tego, że literatura, to mamy scenografię, mamy aktorstwo, muzykę, efekty specjalne, wiele, wiele sztuk, które można tutaj podciągnąć. Doszły nowe, nowe media, nowe efekty specjalne, których kiedyś nie było, efekty komputerowe. To wszystko gdzieś tam teraz jest wykorzystywane przez film i pewnie jeszcze nowe technologie się pojawią, które film niejako wchłonie, więc bardzo pojemna sztuka, ciekawa, ale jednak różnica między filmem a książką jest ogromna.
Projekt z roku 2011, największy projekt, w którym uczestniczyłem, bo po tych dwóch niewielkich projektach, Księstwo. To jest na podstawie książki Niech żyje wolność, tak naprawdę na podstawie całej trylogii powstała ekranizacja. Andrzej Barański reżyserem. Wielki film kinowy w stylu właśnie Konopielki, w stylu Chłopów, fresk społeczny, mała wioska, prowincja, pokazana tak bardzo skrupulatnie. Czarno-biały film, co ciekawe, który wyruszył na wiele festiwalów za granicę. Był pokazywany w Cannes, w Wenecji, jeszcze na kilku innych festiwalach. No, bo to było 110 festiwali w Patagonii, w Kanadzie, w Toronto, w Cottbus w Niemczech, na wielu festiwalach. I spotykał się z dość ciekawym przyjęciem. O dziwo, niezbyt dobrze został początkowo przyjęty w Polsce. Nie wiem, z czego to wynika, ale ludzie w dużych miastach, ludzie, którzy coś osiągnęli, nie chcą się przyznawać do swoich wiejskich korzeni. Nie wiem dlaczego, takie jakieś tabu krąży nad tym, że właśnie nagle wszyscy są z Warszawy, z Kielc, z Katowic, a nikt nie pochodzi właśnie z jakiejś małej miejscowości, spod Puław, spod Kielc, czy z Piórkowa, jak moja rodzinna miejscowość. I to było dla mnie takie zaskakujące, że ludzie jakby odpychają tą swoją przeszłość, a ja tą przeszłością się szczycę, może nie sobie, że afiszuję, ale uważam to za ważne doświadczenie w moim życiu, że z takiej małej wioski gdzieś tam wyruszyłem. Zupełnie inna perspektywa właśnie też daje potem takie tworzy się w głowie człowieka, jak się z takiej małej wioski wyrusza. Wszystko, co się udaje, jest bonusem, życia jest plusem, człowiek ma mniejsze oczekiwania, więcej rzeczy go cieszy, nie jest takim malkontentem, który ciągle narzeka, cieszy się z wielu rzeczy. To jest moim zdaniem bardzo pozytywne, zwłaszcza w tak trudnych czasach, jak obecnie żyjemy. To nastawienie. Księstwo było pokazywane na festiwalu w Karlowych Warach, obejrzał go Woody Allen, John Malkovich, wielu innych artystów, którzy pokazywali takie swoje filmy na festiwalu w Karlowych Warach. Ten film stał się trampoliną do sukcesu takiego aktora jak Rafał Zawierucha, który w filmie Księstwo zagrał mnie, Zbyszka Pasternaka, czyli Zbyszka Masternaka w rzeczywistości. Ta kariera tak się potoczyła, że trafił potem w 2019 roku do Hollywood. Zagrał w filmie Pewnego razu w Hollywood u Quentina Tarantino, zagrał Polańskiego, więc zobaczcie, facet, który gra niewielkiego jakiegoś chłopaczka z Gór Świętokrzyskich, życiorys odtwarza, nagle staje się twórcą roli wielkiego artysty Polańskiego, gra z u Quentina Tarantino, gra z Bradem Pittem między innymi, więc był to wielki sukces. I mogę powiedzieć, że warto w życiu robić swoje rzeczy, które robi się szczerze, uczciwie, bo one potem znajdują jednak zainteresowanie właśnie w Wietnamie czy w Hollywood. I to jest niesamowite w tym wszystkim, że właściwie każdy z nas może to zrobić Coś, co będzie niezwykłe, ale musimy sobie dać taką szansę, wierzyć w siebie, robić swoje i rozwijać się. Mam nadzieję, że część z Was sięgnie po moje książki, obejrzy moje filmy. Jeszcze jest kilka rzeczy w produkcji, które powinny się kiedyś ukazać, powstać. Jest na przykład taki scenariusz filmowy Jezus na prezydenta, który mam nadzieję kiedyś zostanie zrealizowany tutaj wydany w formie książki. Jest film w przygotowaniu Transfer o korupcji w polskim futbolu. Jestem jego tutaj współautorem scenariusza razem z Jackiem Ragienisem i Kubą Wasiakiem. Piszę teraz scenariusz filmu o ostatnich latach życia Adama Mickiewicza. Więc tych historii, które mnie interesują, jest wiele. Być może któraś z Was zainteresuje także Państwa. Mam nadzieję, że sięgniecie po moje książki, że przetrwamy ten trudny koronawirusowy czas. Właśnie dzięki temu między innymi też, że będziemy czytać ciekawe książki i że będziemy ten czas wspominać jako pewną ciekawostkę, czego sobie Państwu życzę. Zbigniew Masternak, pozdrawiam serdecznie, zachęcam do lektury moich książek.